Cześć kochani, a w dzisiejszym odcinku z serii Avatar World w końcu mamy nową aktualizację! Pojawi się zupełnie nowe miejsce, no i przede wszystkim przepiękne koniki. Ja nie tracę czasu, tylko od razu rozwiązuję działanie. 4 razy 4 to 16. No i mamy to, zobaczcie, jak przepięknie wygląda tutaj ta grafika. Mamy tutaj jakieś zwierzątka, mamy pokazaną całą farmę. No ale najważniejsza rzecz znajduje się o tutaj. Słuchajcie, musimy nacisnąć na ten samolocik, no i pojawiło się tutaj możliwość, aby polecieć na wieś. Uwaga, uwaga, mamy to. O, słuchajcie, jakie to jest duże. Dobra, jest droga, jadą sobie samochody. Z tego co widzę, tutaj mamy jakieś miejsce, które się buduje, ale tutaj jest ten najnowszy budynek. A, farma z konikami, przepiękna stajnia. Zobaczcie, tutaj na wejściu mamy takie miejsce, gdzie mamy jakieś kapelusze. Dobra, ja sobie jeden taki tu przymierzę, który lepiej do mnie pasuje. Chyba zdecydowanie bardziej podoba mi się ten jaśniejszy. Tutaj możemy sobie jeszcze przebrać buty. Buty takie przepiękne, czarne. Przechodzimy dalej i ja już muszę to zobaczyć. A, mamy pierwszego konika! Poczekajcie, czy możemy... O, możemy go podnieść! O, jak on pięknie wygląda. Czy my możemy na nim usiąść? No nie wierzę, patrzcie tylko na to. O, wow! Jak pięknie to wygląda. No i oczywiście animacje. Ten konik naprawdę, słuchajcie, może się popłakać, może być zły, może płakać takimi dużymi łzami, może się zastanawiać, może się z nami przywitać. Ej, zobaczcie, jak to pięknie wygląda. Czy mi się wydaje, czy on może zrobić kupę? Serio? Tutaj jakaś jest taka emotka. Następnie mamy, że nasz konik zasypia, no i może się również obudzić. Ej, i faktycznie, a, on zrobił tutaj kupę! Jestem przeszczęśliwa, tak bardzo czekałam na te koniki. No zobaczcie tylko, jak pięknie to wygląda. Przejdźmy do kolejnego boksu, bo chyba to się tak nazywa. Tutaj niestety nie mamy konika, ale dalej mamy dziewczynę, która zajmuje się konikiem. I ten konik jest taki przepiękny, duży, taki w ciemnym kolorze. Czy my również możemy sobie na niego usiąść? Poczekajcie, spróbuję. A, również możemy! Patrzcie na to, jaki piękny ma kolor. Za chwilę pokażę Wam najlepsze sekrety w tym miejscu, ale z tego co widzę, to zobaczcie, możemy sobie wziąć taką szczotkę i możemy zajmować się tym naszym konikiem. Możemy go porządnie wyczesać i na górze, i na dole, i również jego nogi. Następne miejsce to jest chyba jakaś karma dla konika. Mamy też toczek na głowę. Dzięki niemu jesteśmy bezpieczni, jak jeździmy konno. Mamy też tutaj jakieś przyrządy do sprzątania stajni. No i oczywiście całą uprząż dla konia. Następnie chyba mamy wybieg dla naszych koników. Dalsza część naszej farmy. No i na samym końcu mamy jeszcze takie małe pomieszczenie. Odłożę tutaj konika do tego boksu. Zobaczcie, możemy sprawić, że on się położy. Możemy też sprawić, że on podskakuje, Albo że po prostu, zobaczcie, zamyka oczy i zasypia. Wygląda po prostu przesłodko. Dobra, lecimy z pierwszym sekretem. Zobaczcie, tutaj siano nad jego głową. Wystarczy, że kilkukrotnie na nie naciśniemy. Zobaczcie, i to sianko po prostu nam wypada. Potrzebujemy dosyć sporo tego sianka, a na samym końcu wypadła taka igła. Bierzemy ją do ręki, bierzemy też to sianko, no i zwróćcie uwagę, o tutaj pojawiły nam się rzeczy, które możemy zrobić. Po pierwsze, możemy wydziergać, czy też zrobić taki przepiękny koszyk. Po drugie, możemy zrobić stracha na wróble. Patrzcie, jaki jest piękny. Z kolejnej części sianka możemy zrobić taki przepiękny koszyczek, który w środku jest taki fioletowy. Biorę kolejne sianko i możemy zrobić chyba kołyskę dla Bobasa. Niestety sianko się skończyło, więc przechodzimy sobie o w bok, tutaj na tę stronę. Zwróćcie uwagę na górę. Tutaj mamy kolejne takie sianko. Możemy sobie na nie nacisnąć. Wówczas kolejne sianka nam po prostu wypadną. To jest siano, czy też jakaś taka bardziej słoma, tak mi się wydaje. Zrobiłam już kapelusz na głowę. Kapelusz na głowę taki przepiękny, słomiany. No i ostatnia rzecz, jaka mi tutaj została, to jest kolejny taki kapelusz. Ej, co jest grane? Nie mogę go założyć. Poczekajcie, ten mi pasuje na głowę, <gasps> a ten jest taki malutki. Wydaje mi się, że to jest jakiś dla Bobasa. To nie koniec sekretów. Jeszcze raz tutaj naciskamy tak długo, aż całe sianko zniknie, ponieważ tutaj mamy kapelusz. Kapelusz taki ciemno-niebieski, jest to kapelusz szeryfa. Odłożę sobie tutaj te rzeczy, zobaczcie, wszystkie po kolei w ten sposób wyglądają. Szybko dajcie mi znać na dole w komentarzu, która rzecz zrobiona tutaj z tej słomy podoba Wam się najbardziej. A ja teraz z tym kapeluszem muszę się udać tutaj na sam początek, gdzie weszliśmy. Zobaczcie, tutaj jest taka gwiazda szeryfa i taka sama gwiazda jest pokazana o tutaj w tym miejscu. Ściągnijmy sobie jeszcze ten kapelusz, no a ten musimy powiesić o dokładnie tutaj w tym miejscu. Wow, dostaliśmy prezent! Patrzcie na to! Prezent na naszej farmie, prezent na wsi. Wygląda genialnie. No dobra, no ale najważniejsza rzecz, co jest w środku. Otwieramy to. <gasps> Okej! Uprząż dla konia, siodło i przepiękne buty. Ej, te buty ja sobie od razu założę, bo pasują do mojej stylizacji. Są takie brązowe. Jestem tutaj z moim konikiem. No to teraz czas go ubrać. Po pierwsze siodło. O, jakie piękne! Okej, teraz czas na te chyba lejce, tak to się nazywa. No i chyba możemy wsiąść na konika. Zobaczcie, teraz wygląda to przepięknie. No dobra, spróbujmy tutaj sprawdzić, co się dzieje.
Dobra, my tak w ten sposób pędzimy na tym koniku. Dlaczego on tak dziwnie jakoś się porusza? Jakby chciał skoczyć. O wow, no spójrzcie tylko, tak długo czekałam na te koniki, no i wyglądają one przepięknie. Zejdę sobie na chwilę z tego konika, ponieważ musimy przejść tutaj dalej. Kolejny sekret związany jest tutaj oto z tym miejscem. Widzicie ten krzak, a za tym krzakiem coś się kryje. Coś takiego małego wystaje. Wystarczy, że tutaj naciśniemy i wyciągniemy przepiękne różowe buciki. No zwróćcie tylko uwagę, są to takie kowbojki, przepięknie wyglądają. Wow, jakie różowiutkie, są takie same jak te, tylko te są złote, a tutaj mamy różowe. Przechodzimy sobie tutaj do tego miejsca, zobaczcie, mamy tutaj takie pachołki, mamy stołeczek, są też przepiękne zdjęcia. Zdjęcia chyba za jakieś zawody, chyba udało nam się coś wygrać. Po drugiej stronie z kolei mamy takie widły, tymi widłami oczywiście możemy pracować, ale mamy też taką słomę. Wyciągamy ją, ponieważ za tą słomą mamy prezent. Zobaczcie na to. To jest taka maska, czy też bardziej kaptur. Kaptur konika! Zakładamy to na głowę. Patrzcie, jak to śmiesznie wygląda. Przesłodko! Co możemy teraz z tym zrobić? Oczywiście możemy wyciągnąć sobie tutaj jeszcze taką słomę i dalej cofnąć się po tą naszą igłę i coś tam zrobić, ale możemy takim czymś, wow, rzucić. Gdy weźmiemy sobie tutaj jeszcze to sianko, naciśniemy i pojawią się takie mniejsze jakby części tego, to możemy to dać naszemu konikowi. Zobaczcie na to, on to uwielbia. No tak, no przecież koniki uwielbiają jeść właśnie takie sianko, no i przede wszystkim lubią również jeść jakieś owoce i warzywa. Dosłownie na chwilę opuszczamy naszą farmę, ponieważ musimy wejść o tutaj w nasze menu. Uwaga, uwaga, mamy to! Zobaczcie, możemy stworzyć własnego konika. Dobra, bierzemy od razu sobie ten dodatek i nasze kolejne zwierzę to nie będzie kotek, to nie będzie piesek, tylko konik. Patrzcie na to, jaki jest przepiękny. Możemy sobie wybrać jego kolor. Jaki ja bym chciała mieć kolor konika? O wow, to mi trochę przypomina kucyki pony. Wygląda to przepięknie. Dobra, wybierzmy sobie takiego jasnego konika. Teraz umaszczenie. O, ale mi się podoba, wiecie co? Albo to z takimi kropeczkami, to najbardziej, albo to takie z taką buźką ciemną. Dobra, wybierzmy sobie coś takiego. Ej, ja mogę tutaj zmienić kolor tego. To może być bardziej pomarańczowe, czy może, o, takie różowe. Dobra, teraz czas na oczy. Zobaczcie, jakie piękne są te oczy. Te chyba mi się podobają najbardziej. I zróbmy je sobie może błękitne. Wyglądają przepięknie. Teraz czas na brwi. Może zróbmy sobie je i wybierzmy sobie jakiś kolor. O, może ten taki jaśniejszy. Teraz czas na grzywę. Ej, co jest grane? Patrzcie na to! Możemy sobie wybrać jakieś takie warkoczyki.
O wow, o no nie, no ten warkoczyk podoba mi się genialnie. I on jest przepiękny. Zróbmy sobie tylko jakiś taki jasny kolor, czy też może bardziej taki, o ten różowiutki podoba mi się najbardziej. Tutaj wybierzmy z tej strony również ten kolor, tylko tę grzywę z przodu może zróbmy, o, sobie taką większą, o, może nawet taką. Na sam koniec możemy sobie jeszcze wybrać pyszczek. Oczywiście ja bym chciała jakiś taki ładny, uśmiechnięty, chyba wybiorę to. No właśnie, jeszcze ogon. Ogon również musi być w kolorze tej naszej takiej grzywy. No i wybierzmy sobie, jaki tutaj wybrać? <gasps> Chyba podoba mi się ten taki zakręcony. Tutaj niektóre są naprawdę szalone, ale ten zakręcony moim zdaniem jest najlepszy. Czy ja właśnie stworzyłam kucyka pony? Wygląda przepięknie. No i teraz najważniejsza rzecz, zabierzmy naszego kucyka na farmę. Tutaj mam koty, mam psy, no i jest nasz kucyk. A, zobaczcie, jaki piękny, jaki jasny. No i tutaj oczywiście jestem również ja, ale teraz najważniejsza rzecz, musimy dać takie lejce, musimy dać to przepiękne takie siodło, no i musicie przyznać, że wygląda on bosko. Spróbujmy go jeszcze nakarmić. Tutaj mamy chrupeczki, chrupeczki w kształcie konika, zobaczcie, jakie fajne. Tutaj jest jeszcze jakaś taka różowa paczuszka. Tutaj mamy chrupeczki w kształcie podkowy, a tutaj na końcu mamy jakieś takie ciasteczka dla konika. Wzięłam sobie jeszcze tutaj te oto przyrządy. Możemy wyczesać naszego konika, może lepiej będzie. I jak staniemy sobie, o, tutaj z przodu i zaczniemy go sobie przepięknie czesać. Oprócz takiej szczotki mamy tutaj jeszcze, zobaczcie, taki przepiękny grzebień. Tym grzebieniem również możemy wyczesać naszego konika. Na sam koniec możemy nalać wody do wiaderka i możemy nakarmić naszego konika. Konik na pewno jest bardzo spragniony. Spróbujmy tutaj dostawić mu jakoś to wiaderko, tak aby on mógł właśnie się napić. O, w ten oto sposób. O, zobaczcie na to! On naprawdę pije tamtą wodę. Dajcie znać, jak podoba Wam się ta farma i czy Wy również tak długo czekaliście na te koniki. Jeżeli znacie jakieś inne jeszcze sekrety, to koniecznie dajcie mi znać na dole w komentarzu. Do usłyszenia! Pa, pa!